Siemka, jest aktualnie smutna wiadomość i może nie, może i uwierzycie, może i nie uwierzycie, no ale aktualnie postanowiłem odejść z YouTube'a. Nie wiem, jaki to będzie okres, prawdopodobnie już może i rok, dwa, dorastanie i tak dalej, praca i tym podobne. No niestety zmuszone to było do tego i musiałem podjąć tą decyzję niestety, no ale musicie uwierzyć, że ja jeszcze tutaj powrócę silniejszy na tym kanale i tak dalej. Dziękuję za te cztery prawie lata wspólnego, kurde, streamowania, e, nagrywania, śmiechu, zabawy i tak dalej. A teraz tak, widzowie, na poważnie, prima aprilis, e, miłego obchodzenia tego dnia. Wpadajcie na Discorda dzisiaj live o godzinie dwunastej przedłużany. Do następnego, elo!